Jest moc, trzymajcie kciuki. Mam do pokonania Lufta, Stanka, Mikołaja. No, Zgliczyńskiemu odpuszczę. Bądźcie ze mną.
Zapamiętaj ten czas, dobrze wiesz, że nie zdarzy się to, nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że to był nasz najlepszy czas. Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.
Co do tras tutaj w Las Vegas, no powiem szczerze, troszeczkę się zdziwiłem. Pływanie jest w bardzo ciepłej wodzie, przejrzystość wody jest praktycznie żadna, na wyciągniętą rękę widać maksymalnie do końca łokcia, także może być problem lekki z nawigacją, natomiast ja najbardziej boję się trasy kolarskiej. Wprawdzie Mikołaj mówi, że no nie jest ona jakaś straszna, niemniej jest cały czas góra, dół, góra, dół i ja nie jestem zbyt dobrym kolarzem i dlatego obawiam się tej trasy. Obawiam się też dlatego, że trzeba będzie trzymać nerwy na wodzy, żeby cokolwiek pobiec. Bieg też jest w jedną stronę pętla pod górkę, z powrotem z górki i na biegu czuję się w miarę dobrze, ale boję się, żeby nie wypalić tego na rowerze. No, trzeba będzie się kontrolować, kluczem może być picie, no i zastanawiam się nad braniem soli, żeby się również nie odwodnić.
Zapamiętaj ten czas, pamiętaj ten czas. Dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że
Z Marcinem troszkę było takiego czarowania na trasie. No, to głównie ja prowadziłem, ale on też wziął, że tak powiem, ten ciężar prowadzenia na chwilę na siebie. No, nie ma o czym gadać, oczywiście w przepisowych granicach wszystko się odbywało. Natomiast no, nie udało się tej przewagi zrobić na rowerze. A bieg rozpoczął się dla mnie przynajmniej na pełnym luzie. Gdzieś do czwartego kilometra czułem się bardzo, bardzo dobrze, tak jakbym praktycznie zaczynał połówkę maratonu. Potem się okazało, że Marcin został trochę i ja musiałem jakby już starać się utrzymać tą przewagę na biegu, co się udało. Ale nie sądziłem, że będę musiał walczyć tak mocno na biegu.
Zapamiętaj ten czas, zapamiętaj ten czas. Dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz,
I wyeliminowania Mikołaja, który mimo dużej ilości sędziów jest bardzo ciężko do upilnowania. Muszą to robić też częściowo to sami zawodnicy.
słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.